Cześć! Ja nazywam się Kamila Braszak, a Ty słuchasz podcastu MakoMówi, czyli rozmowy o branży IT i nie tylko. Dzisiaj o tym, że w drodze do obranego celu nie warto się zniechęcać, za to warto mieć na względzie, że czasem ten cel trzeba nieco przeformułować, rozmawiam z Damianem Królakiem, Junior Frontend Developerem w MakoLab. Miłego słuchania.
Dla Ciebie przygotowałam. W ogóle bardzo mnie to zaciekawiło. Od razu tak na wstępie powiem, że jak sobie przeczytałam Twoją notatkę i myślę, że to nie jest jakąś tam tajemnicą, że ja te notatki czytam i mnie zawsze... No zawsze lubię sobie popatrzeć, tak? Kto się jakim czymś kiedyś tam zajmował, skąd się u nas wziął, czym się przede wszystkim też zajmuje prywatnie, bo to też są bardzo ciekawe historie i wyłapuję naprawdę perełki momentami w tych notkach powitalnych do newslettera. I zaciekawiło mnie bardzo to taka dość duża, tak, zmiana, przynajmniej z mojego punktu widzenia, tak, wygląda to na dość dużą zmianę branży. Zaraz opowiesz, czy to faktycznie jest tak, że to jest jakiś ogromny przeskok, być może nie. Mimo wszystko pozostajesz cały czas w takich technicznych, tak, czy tam inżynieryjno, no, bardziej ścisłych tematach, tak, nie z jakiegoś super miękkiego do ścisłego i odwrotnie. Ale może właśnie zacznijmy od samego początku. Co studiowałeś?
Studiowałem informatykę ze specjalizacją grafiki komputerowej, tak naprawdę.
Mhm. O. Mhm.
Gdzieś tam mnie inspirowała właśnie ta grafika, tworzenie po prostu czegoś, głównie pod kątem 3D, z tego względu, że fascynowały mnie gry.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tak sobie pomyślałem, że fajnie by było coś stworzyć właśnie, coś od podstaw i to modelowanie różnych obiektów czy tam postaci, to było coś naprawdę fajnego, że tak powiem, jarałem się tym.
Własnego. Mhm. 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 Mhm.
No i w tym kierunku właśnie poszedłem. W międzyczasie pracowałem, bo to były studia zaoczne i tak naprawdę właśnie tutaj to wszystko się zaczęło, gdzie zaczynałem od <laughs> tak naprawdę od pracownika produkcyjnego.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i gdzieś tam po szczeblach szedłem, potem do jakości trafiłem jako technik kontroli, potem inżynier jakości.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w międzyczasie gdzieś tam rzeczywiście szukałem jakiejś pracy związanej właśnie z grafiką.
Mhm.
Jednak jeśli dobrze pamiętam, no to tutaj na rynku łódzkim nie mogłem znaleźć tego, co by mnie interesowało.
Mhm.
No i gdzieś tam Podpatrzyłem, poczytałem i mówię, skoro nie to, to może coś innego. No ja, że robiłem grafikę samą w sobie, no to jakoś tam powiązałem właśnie ten frontend, że skoro nie ten, no to można iść w tym kierunku i to też jest fajne.
Mhm.
No i zacząłem czytać różne tutoriale,
Mhm.
czytać różne fora.
Ale sam na to wpadłeś, czy ktoś ci też podpowiedział, czy zupełnie po prostu gdzieś tam rozglądałeś się i o kurczę, coś takiego istnieje też, jak frontend?
To znaczy, no, raczej sam.
Raczej sam.
Nie przypominam sobie, żeby ktoś mnie wtedy nakierował.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chociaż może było parę osób, które, że tak powiem, w tym siedziały i może gdzieś tak w ich opiniach mnie to zmotywowało, żeby pójść w tą stronę.
Mhm. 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 A właśnie ta wiedza, którą miałeś, bardzo mocno ci tutaj pomaga, czy to jest tak, że właściwie no, podobne, gdzieś tam coś, jakiś styk jest, ale właściwie wszystkiego od nowa musiałeś się nauczyć? Jak to wygląda? Dla mnie jako tak laika tak naprawdę, jeśli chodzi o frontend.
Znaczy wiedza odnośnie tego, co pracowałem, a ze studiów.
Tak, twoja ze studiów. Mhm.
Gdzieś tam może rzeczywiście jest jakieś tam podstawy podstaw.
Mhm.
Bardziej właśnie na tych studiach ukierunkowałem się właśnie w kierunku tej grafiki.
Mhm.
Więc jeśli chodzi o samo oprogramowanie, samo ten frontend, no to później już tak we własnym zakresie
Mhm. Nauka. Mhm.
się uczyłem i tak wyglądało właśnie.
Mhm. A to głównie właśnie było gdzieś jakieś tutoriale, poradniki, czy też byłeś na jakimś kursie, może bootcampie, jak to wyglądało?
Nie, no głównie to właśnie tutoriale, jakieś tam kursy na Udemy, filmiki na YouTubie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zacząłem na Facebooku przeglądać właśnie różne grupy związane z programowaniem, z frontendem.
Mhm.
Na takiej zasadzie.
Czyli jesteś samoukiem, totalnie.
Można tak powiedzieć.
<laughs> Czyli da się, czyli nie jest tak, że no nie da się samemu gdzieś tam poduczyć, wykształcić, a jeszcze w dodatku potem znaleźć pracę, tylko faktycznie da się to zrobić.
<laughs>
I warto chyba spróbować.
Myślę, że tak.
<laughs>
Warto iść w tym kierunku, warto się nie poddawać i szukać rozwiązań, nie problemów.
Mhm. Mhm. No właśnie, a propos takich porad, jeszcze coś Ci przychodzi do głowy, bo no, mnie się wydaje, że taki moment, w którym no jesteśmy na studiach, tak, gdzieś tam coś wybraliśmy, ty mówisz, że miałeś pomysł na siebie, trochę nie wyszło, no może to być takie właśnie no wręcz dobijające, tak, i prowadzić do tego, że już się nie chce, że już się nie ma pomysłu i w zasadzie mógłbyś równie dobrze pewnie pracować tam, gdzie pracowałeś, tak, podchodząc do tego na zasadzie, no nie ma, nie mogę robić tych modeli 3D, to nie będę w ogóle nic robił, będę pracował jako inżynier jakości albo jeszcze może coś innego robił, tak, w tej firmie. Co sobie jakby, jak Co Tobie pomogło, tak, żeby faktycznie mimo wszystko szukać, tak, i nie siedzieć, nie usiąść w jednym miejscu, nie zostać w tej rutynie stagnacji?
Znaczy, no na pewno jakaś tam wiara w siebie i w to, żeby iść powoli do przodu.
Mhm. Mhm.
Gdzieś tam chciałem, już miałem zamiar zastąpić to modelowanie w zwykłe robienie ulotek w takich firmach tego typu.
Mhm. Mhm.
Jednak to było nie to.
Nie to.
To było nie...
Mhm. Mhm. Czyli nie taka po prostu nie bycie grafikiem takim właśnie do ulotek, do grafik na social media chociażby, tak?
Tak.
Tylko Ciebie interesuje po prostu stricte to modelowanie 3D. Mhm.
Tak, dokładnie.
Mhm.
No i gdzieś tam sobie postanowiłem w głowie, że powoli, małymi kroczkami będę wpajał sobie tą wiedzę w tym frontendzie i może kiedyś mi się uda przebranżowić, chociaż nie powiem, że już zaczynałem się powoli, że tak powiem, przyzwyczajać do tego, co robiłem.
Mhm. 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 I zniechęcać pewnie. Mhm.
I zniechęcać może nie do końca, ale już taką, wchodziło to w krew, taką rutynę.
Mhm. Mhm. Mhm.
No niemniej jednak trafiła się szansa.
Mhm. No jest to takie wyjście z tej tak zwanej strefy komfortu, która jest, bardzo często się to powtarza, tak, że no, jeżeli jesteśmy do czegoś przyzwyczajeni, już to znamy, to chętnie byśmy tam zostali, a jednak żeby zrobić coś nowego, zrobić ten krok do przodu, faktycznie z tej strefy trzeba wyjść. No bo w zasadzie tam już masz coś opanowane, teraz wchodzisz w tereny, na których od początku zaczynasz, tak? Od początku musisz się uczyć. A jak to było? Czy to jest pierwsza Twoja praca w zawodzie tutaj w MakoLabie?
Tak.
No i jak się czujesz? Jak to wygląda? Czy Twoje oczekiwania zostały spełnione, czy zupełnie w praktyce wygląda to inaczej niż Ci się wydawało?
Znaczy, jak mogę szczerze powiedzieć, to jakoś nie oczekiwałem nie wiadomo czego, bo to wiadomo różnie bywa,
Mhm. Mhm.
ale podoba mi się to, co robię, więc cóż można dodać więcej?
Mhm. <laughs> To najważniejsze.
No, to jest
To najważniejsze. A w jakim projekcie, jeśli mogę spytać, pracujesz?
SEA.
Mhm. Okej, a powiedz mi, no skoro jest to takie mocne zainteresowanie też tym modelowaniem 3D, też gdzieś tam to Twoja pasja, zajmujesz się tym gdzieś po godzinach, czy już na razie to odłożyłeś?
Szczerze nie.
Nie. <laughs> Mhm.
Nie, odłożyłem, zostało to gdzieś z tyłu.
Rozumiem.
<laughs>
Zawieszone na kołek, nigdy nie wiadomo, czy nie wróci, prawda? Wiem, że w naszym zespole jest Jadzia, ale to nie kobieta, tylko mężczyzna, Łukasz Jadczak, on jest naszym grafikiem i on się właśnie modelowaniem 3D teraz ostatnio też zaczął zajmować. Wiem, że robi takie projekty, także może nic straconego, choć nie chciałabym Cię tutaj zachęcać Do porzucenia front-endu, albo połączenia być może tych dwóch elementów, bo może i klientom się takie coś przyda kiedyś we frontendzie, jakaś grafika 3D, która będzie po prostu się obracała dookoła i różne takie <laughs> przeróżne rzeczy.
Kto wie. Nigdy nic nie wiadomo.
Nigdy nic nie wiadomo, dokładnie.
Życie różne scenariusze.
Różne pisze scenariusze, tak. A to czym się lubisz zajmować po pracy?
Obecnie lubię grać w gry planszowe,
Mhm. O, planszówki. Mhm.
karciane, czytać książki, no i spędzać czas z synem, tak naprawdę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc o tu w sumie większą ilość czasu spędzam z nim, to <laughs>
<laughs> Wiem coś o tym, <laughs> że przy dzieciach jest co robić, tak.
jest tak za dużo czasu. Za dużo czasu nie ma na inne, że tak powiem, przyjemności, które by się chciało.
Tak.
<laughs>
Jak się w zasadzie rodzica pyta o czas wolny, to najczęściej jaki czas? <laughs> Pada pytanie w drugą stronę, bo tego wolnego czasu faktycznie jest mało.
Jak pójdzie spać.
No tak.
<laughs> Jeszcze gdzieś tam dla siebie coś.
Dobrze, tak. Pół biedy, jak chodzi w miarę wcześnie spać. Gorzej jak siedzi do tych samych mniej więcej godzin, co samemu by się chciało pójść, to wtedy już właściwie <laughs> człowiek po prostu też idzie spać i tak mniej więcej.
Dokładnie.
Ale dzieci dorastają, później coraz człowiek będzie miał czasu więcej dla siebie. Podobno w pewnym momencie aż będzie tego żałował, że już urosły i wyfrunęły z gniazda, także cieszmy się tym, co mamy. No dobrze, bardzo mi się Twoja historia podoba, bardzo mnie to zawsze inspiruje, że gdzieś ludzie właśnie nie... Znaczy nie wszyscy, bo na pewno są i tacy, którzy gdzieś tam właśnie zostaną w tym miejscu, do którego trafili i już się przyzwyczają i właśnie wolą być w tej strefie tak zwanej komfortu. Ale bardzo mnie zawsze, zawsze inspiruje taka postawa, że jednak chce się szukać, chce się dążyć do tego, żeby robić to, co się lubi. I zawsze kibicuję i jakby rozumiem to, że to może być trudne właśnie na początku zwłaszcza. No ale właśnie te wszystkie przykłady pokazują, że da się, tak? I ostatnio rozmawiałam z Beatą, która z pracy w bibliotece przebranżowiła się na testowanie, więc to też bardzo duży skok i zmiana.
Miała pod ręką już pomocy naukowej, jak można było powiedzieć. <laughs>
Dokładnie, tak. I to jeszcze na Politechnice pracowała, więc myślę, że tam były przeróżne tak, materiały.
O.
No i też mówi, że akurat ona pracowała nie tak bardzo, jak się nam kojarzy w pierwszej kolejności biblioteka, tylko faktycznie z bazami danych, dużo z komputerem, więc tam to też miała opanowane, więc tutaj pewnie było jej łatwiej. Natomiast no zawsze mnie to bardzo mówię, bardzo mnie to ciekawi, ja sama gdzieś też tej swojej drogi cały czas szukam i szukałam, ale raczej pozostaję w tej samej branży, po prostu gdzieś tam eksploruję. Choć tutaj też można powiedzieć, że ty też gdzieś tam na razie podobny, powiedzmy, podobna no, tematyka i też studia też w sumie pokrewne, więc no życzę Ci tego, żebyś się tutaj faktycznie bardzo dalej czuł dobrze i żebyś się rozwijał przede wszystkim. No i żebyś nie chciał od nas uciekać i żebyś czuł te wyzwania cały czas i żeby ten rozwój już był tutaj właśnie w tym kierunku, bądź połączenia właśnie tej pierwotnej pasji, a nie zupełnie znowu znalezienia czegoś nowego. Chyba że u nas.
Nie dziękuję, że mnie nie zaprosić. <laughs>
<laughs> A i też bardzo dziękuję Ci za rozmowę. No i do zobaczenia, do usłyszenia.
Ja również dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia. Do usłyszenia.
Dzięki.